Zgromadzenie Sióstr Świętej Rodziny zostało założone we francuskim mieście w Bordeaux w pierwszej połowie XIX wieku przez diecezjalnego kapłana, księdza Piotra Bienvenu Noailles. Założyciel zgromadzenia uczył swoje duchowe córki, że całe życie i posługiwanie musi być ukierunkowane na Boga. Wzór takiego bezgranicznego oddania się Bogu dostrzegł w Świętej Rodzinie. Widział Jezusa, Maryję i Józefa jako tych, którzy we wszystkim kochali, szukali i pragnęli tylko Boga samego.
Do Polski siostry przybyły z Francji wiosną 1934 roku na zaproszenie biskupa łódzkiego Wincentego Tymienieckiego. Zaczęły prowadzić szpital w Łodzi. Szpital Świętej Rodziny przetrwał wszystkie te trudne lata i został otoczony wdzięczną pamięcią mieszkańców Łodzi. Głównie ze względu na ofiarną i pełną poświęcenia pracę sióstr.
W Warszawie jesteśmy od 1984 roku. Tu, w domu prowincjalnym, odbywają się spotkania dla sióstr, a także rekolekcje dla dziewcząt rozeznających swoje powołanie. Prowadzimy niewielkie dzieło pod hasłem Młodzi Świętej Rodziny, dając mieszkanie i wsparcie duchowe studentkom i młodym kobietom pracującym, pochodzącym z mniejszych miejscowości. Posługujemy w dziełach charytatywnych diecezjalnej Caritas. W domu dziennego pobytu w Falenicy pełnimy zadanie opiekunów w czasie zajęć rehabilitacyjnych oraz taneczno-ruchowych. W świetlicy profilaktyczno-opiekuńczej w Świdrze siostra jest wychowawcą dla dzieci w wieku od 6 do 13 lat.
Prowadzimy drużynę Świętej Rodziny. Jest to grupa dziewczynek, które pod okiem siostry spotykają się w parafii na zajęciach katechetycznych i plastycznych.
Siostry Świętej Rodziny zamieszkały w domu przy ulicy Żuczej w 1957 roku. Już u początków dom stał się miejscem, gdzie osoby zgłaszające się do zgromadzenia po odbyciu postulatu przeżywają swój nowicjat. Dlatego też jest to szczególne miejsce dla każdej siostry polskiej prowincji. Siostry prowadzą tu małe, kameralne przedszkole, którego atutem, oprócz faktu, że jest to przedszkole katolickie, jest specyficzne położenie w otulinie Lasu Łagiewnickiego. Katechizujemy w pobliskiej szkole podstawowej. Przyjmujemy grupy i pojedyncze osoby, które korzystają z tutejszej kaplicy, terenu i z naszej gościnności. Wspieramy modlitwą siostry, które realizują posłannictwo w różnych krajach i środowiskach. Modlimy się za tych, którzy proszą o wsparcie duchowe. Czynimy usługę potrzebującym rozmową, wysłuchaniem problemów, z którymi borykają się ludzie w życiu codziennym. Dzielimy się posiłkami z potrzebującymi.
Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża.
Odpowiadając na potrzeby środowiska lokalnego, w 2014 roku przy nowo powstającej parafii rozpoczęłyśmy dzieło, którym jest prowadzenie przedszkola diecezjalnego imieniem Świętej Rodziny.
W duchu naszej misji pełnimy posługę w kurii diecezjalnej. Angażujemy się w życie parafii oraz duszpasterstwo dzieci i rodzin. Prowadzimy formację osób świeckich, z których tworzy się grupa stowarzyszonych Świętej Rodziny. Tutaj też odbywają się spotkania z osobą konsekrowaną świecką.
Uczyłeś, Panie, nas, Bóg jest miłością. Przez niezliczoność łask, Bóg jest miłością.
Siostry są zaangażowane w katechizację dzieci i młodzieży w parafii i w szkole podstawowej w Pleckiej Dąbrowie oraz w parafii i szkole podstawowej w Bąkowie.
Bóg jest miłością. Ty jesteś Bogiem mym,
Odwiedzają chorych, samotnych, potrzebujących. Głosząc Ewangelię, jesteśmy posłane, by zgodnie z pragnieniem Ojca Założyciela szerzyć i umacniać wiarę we wszystkich środowiskach.
Bóg jest miłością. Ty jesteś Panem mym, Bóg jest miłością.
A wszystko w tym celu, by Jezus był znany i kochany.